Cześć! W dzisiejszym odcinku przygotowaliśmy materiał na temat rozpalania ognia w ciężkich warunkach, właśnie w takiej trudnej sytuacji jak teraz, w odpowiedzi na Waszą prośbę. Jak widzicie, dzisiaj mamy tutaj dość słabe warunki. Całą noc padało, wszystko jest mokre, jest tutaj też zimno, dlatego trudno będzie nam rozpalić ognisko w sposób klasyczny. Nie wystarczy po prostu zrzucić gałęzi na przysłowiową kupę, podpalić ich i żeby ognisko było. Dlatego też właśnie pokażemy Wam, co należy zrobić, żeby zwiększyć szanse na rozpalenie tego ognia, żeby było nam cieplej, żebyśmy czuli się bezpiecznie, mogli przygotować sobie jedzenie i tak dalej. Podstawowe rzeczy, jakie powinniśmy przygotować, to są trzy rzeczy, które zabezpieczą w ogóle miejsce ognia przed warunkami atmosferycznymi. Pierwszym co, jeżeli chcemy rozpalić ogień, to tak jak standardowo mówiłem w ostatnim odcinku, oczyszczacie sobie teren, żeby można było to robić bezpiecznie. Po tym, za pomocą patyków, których mamy tutaj pod dostatkiem, buduję sobie ściankę, za pomocą której odbiję ciepło od ogniska właśnie w moim kierunku i w kierunku opału, który mam już przygotowany. Będzie to szybciej suszyło, będzie szybciej schło. Z drugiej strony natomiast osłoni nam ognisko od niepożądanego wiatru czy deszczu, który może właśnie zacinać. Druga sprawa, jako że znalazłem też tutaj kawałek jakiejś szmaty, ręcznika, właśnie zrobię z niego też sobie swoiste zadaszenie, które zabezpieczy ognisko przed deszczem. Oczywiście jest to tylko miniaturowa osłona, jednakże w momencie rozpalania po prostu deszcz nie będzie mi przeszkadzał w rozpaleniu. Trzecią sprawą, budujemy podest, pewnego rodzaju platformę, na której ustawimy całe ognisko. Powoduje to izolację od zimnego właśnie gruntu, od zimnych liści, zimnej ziemi, mokrej przede wszystkim, co też zwiększa szanse na rozpalenie ognia. Jako że mamy już wszystko przygotowane, zaczynamy brać się do kolejnych etapów pracy. Używamy do tego przede wszystkim rzeczy łatwopalnych, które znajdziemy ogólnie w lesie, czyli przede wszystkim kora brzozowa, suche szczyty traw, których niestety tutaj nie mogę znaleźć. Dobrą rozpałką są też suche igły z drzew iglastych, jednakże jesteśmy w lesie typowo liściastym, więc będzie o to tutaj trudno. Jeżeli mamy już te przygotowane właśnie rozpałki, szukamy sobie gałązek, które są spadami po prostu, czyli oparte są na drzewie. Takie spady właśnie znalazłem, mam już przygotowane, więc mogę spokojnie sobie zaufać im, wiedząc, że gdy będę dokładał do ognia, będą one się zajmowały. Prócz tego przygotuję też szapki z gałęzi, które są troszeczkę grubsze, a były też ułamane nad ziemią, i pukle, za pomocą których będzie łatwiej mi właśnie rozpalić ogień i utrzymać go. Przy rozpalaniu ognia w takich sytuacjach ekstremalnych ważne jest, żeby nie bawić się z rozpalaniem z krzesiwem, jeżeli mamy zapalniczkę bądź zapałki, czy zapałki sztormowe. Po prostu używajmy ich, jeżeli sytuacja jest nagląca, nie bawmy się w krzesanie krzesiwem, nie marnujmy czasu, chyba że jesteśmy pewni, że uda nam się bardzo szybko. W innej sytuacji naprawdę najkorzystniej jest rozpalić ognisko za pomocą zapalniczki i cieszyć się z ciepła. Można też, jeżeli wiemy, że wybieramy się do lasu i znajdziemy się w takiej sytuacji, być może w trudnej, można też przygotować sobie prędzej rozpałkę w domu, jak właśnie suche papiery, bądź improwizowana rozpałka na przykład z wacików higienicznych, które można zalać sobie woskiem.
Taka rozpałka bardzo długo i dobrze się pali. Po tym odcinku na pewno lepiej poradzicie sobie z rozpalaniem ognia w takich ciężkich warunkach. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, życzę miłego dnia i do zobaczenia.